Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli szukasz tego produktu, możesz kupić go tanio z szybką wysyłką w sklepie enimo kropka net. Kliknij link poniżej w opisie pod filmem i zobacz ten produkt. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Jeżeli tylna wycieraczka w twoim Yeti zaczęła smużyć albo metalowe ramię wyje na zawiasach, najprawdopodobniej zużyły się łożyska wewnątrz ramienia. Objaw jest prosty. Szyba pozostaje mokra, a mechanizm chodzi z oporami, choć sama gumka jest jeszcze sprawna. W takiej sytuacji wystarczy wymienić całe ramię. Jest to element typu drop-in, więc nie musisz bawić się w regenerację. Zacznij od uniesienia ramienia na chwilę, by odciążyć przegub, a następnie zlokalizuj zatrzask mocujący w podstawie. W Skodzie Yeti jest to szybko złączka w kształcie płaskiego guzika. Wystarczy nacisnąć plastikową sprężynkę lekkim śrubokrętem i jednym ruchem ściągnąć ramię z wrzeciona silniczka. Nowy element wsuń tak, by ząb zatrzasku wpadł w rowek, a następnie dociskaj, aż usłyszysz charakterystyczne kliknięcie. Zakres lat dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące piętnastego oznacza jedną, niezmienną wersję ramienia o długości dwieście osiemdziesiąt milimetrów, więc nie musisz mierzyć nic dodatkowo. Część kupisz pod hasłem Arm Wiper Rear Skoda Yeti, upewnij się tylko, że sprzedawca podaje O E M pięć L sześćset dziewięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt siedem jedenaście, a ominiesz chińskie podróbki bez łożysk igiełkowych. Montaż trwa dosłownie pół minuty i nie wymaga odkręcania żadnych śrub, więc poradzi sobie nawet osoba bez doświadczenia. Pamiętaj, żeby przed pierwszym uruchomieniem delikatnie zwilżyć szybę. Pomoże to nowej gumce równomiernie się ułożyć. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką na stronie enimo kropka net. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.